Dzisiaj dzień w Danii, moi drodzy. Wczoraj Flensburg, zwiedzanie we Flensburgu. Tak jak mówiłam, nie wyspałam się zbytnio, ale źle nie było, bo było trochę więcej godzin spania niż ostatnio w Linzu. Teraz jestem w Danii, jadę na załadunek. Ładna pogoda, słońce, teraz trochę mgły tutaj jest po tej części Danii północnej. Powiem wam, że czuję się, jakbym była w Polsce. Tak jakoś naturalnie na tych polach jest. Po drodze widziałam też dzikie pola, czyli w sensie ugory nieużytkowane, tak jak i u nas. Budynki gospodarcze, domy niewiele różniące się od polskich domów. Wielki plus tutaj dla Danii, że te autostrady jakieś są takie przejrzyste, szerokie pasy. Nie ma skomplikowanych jakichś tu oznakowań. Jakoś to wszystko tutaj płynnie idzie. I jest inna kultura jazdy, to zauważyłam tutaj. Jest lepiej, dokładnie. W Niemczech jest strasznie dużo robót drogowych, wypadków, ształów, barierek metalowych, betonowych, ograniczeń prędkości, kontroli i w ogóle wszystkiego, co jest możliwe w Niemczech. Dania jakoś tak idzie płynnie wszystko. To jest duży plus, dokładnie. Na Danii kiedyś byłam 3 razy może, no, 3 razy, 3-4 razy może, więcej nie. Także Dania dla mnie jest taka jeszcze nieznana pod tym względem. Ale już czuję się tutaj w miarę dobrze.
Motor stop, parking, pauza przymusowa, bo jest godzina za 10, ósma dochodzi. Jestem za wcześnie, dużo, dużo za wcześnie, a o 10 powinnam być na miejscu. A mam tylko zaledwie 20-25 kilometrów. Czyli teraz co? Drugie śniadanie, drugie śniadanie. Zielona herbatka. I tak jak widzicie, po pauzie ładna pogoda się zrobiło, słońce wyszło, przejrzyste powietrze jest. Jest super, jest tak. Ja już dojeżdżam do firmy tutaj. Muszę się zameldować. I takie tam. Ciężarówki. Dalej. Dobrze. To jedziemy dalej. No. Zameldować się. Z tego, co uzgodnione jest, to ja mam tutaj na firmie robić pauzę i w nocy mam się ładować. Ale okaże się tutaj w rzeczywistości, może być, że jest zmiana planów, być może jest, że może coś tam źle zrozumiałam, nie wiem, zobaczymy, moi drodzy.
W ogóle jakaś wielka firma z rampami, ze wszystkim. Ja mam tutaj stać i pauzę robić. Trochę dziwne, no ale dobra. Nie będę wnikać, o co tu chodzi. Szczerze powiedziawszy, to nawet nie wiem, gdzie ja mam się tu meldować, bo tu nic nie ma. W ogóle nie ma żadnych tych znaków informacyjnych. Plandeka jest przede mną z Finlandii i widzę, że on też ma jakiś problem. Może mi się uda z tym Finlandem coś tam zagadać, zapytać się w ogóle. Może się okaże, że to jest tylko naczepa z Finlandii, a auto może być całkiem innej narodowości. No, też tak może być. No i się okazało, że na samochodzie siedzi w ogóle innej narodowości kierowca. Samochód jest na blachach litwińskich, a kierowca jeszcze z innej narodowości jest. Także jest całka mieszanka w ogóle tutaj. No, a ja muszę gdzieś tam jechać i gdzieś tam dalej, dalej. No tu się... No, waga się spierdzieliła. No, a ja muszę gdzieś dalej jechać i tam gdzieś się w jakimś budynku zameldować. Tu w ogóle szruciarnię mają, wiecie? Zobaczcie. Ile opon, kurde, chce ktoś opony? Ale cicho. Gdzieś tam nie wiadomo gdzie. A, że będą kranem nie ładować. Aha. Aha. Widzicie? Czasem takie nieporozumienia między firmami dochodzą odnośnie zleceń, bo chodziło o to, że ja tutaj miałam niby wbijać się na pauzę. W nocy, po północy miałam się ładować i ruszać w trasę na Niemcy. A okazuje się, że jednak o 10 jest kran, czyli autokran, dźwig samochodowy. I teraz się ładuję, czyli wyjeżdżam później stąd swoją szychtę, a jutro rozładunek w Deutschlandowie.
Czasem do nieporozumień dochodzi. Mimo wszystko. Ale jest fajnie, super ciepło. Dobra, narka, idę tam się zameldować do tego kierowcy, wiecie? I załadowana jestem, załadowana. Czyli nie muszę pauzy tu robić, nie muszę stać do nocy, a później mieć jutro stresa, czy mi czasu starczy na rozładunku, żeby wyjechać na pauzę i takie tam, nie? Ale wiecie co? W ekspresowym tempie musiałam się w biurze angielskiego uczyć. Znaczy uczyć, przypomnieć sobie ze szkoły, nie? Bo ja kurde w szkole miałam angielski 4 lata angielskiego, ale po szkole jeszcze go używałam trochę. Ale że miałam do czynienia z turystami z Niemiec dużo i nie każdy po angielsku rozmawiał, chciał gadać, więc musiałam na niemiecki przejść. I dlatego ja angielskiego nie używam i nie znam go. Jest trudny dla mnie po prostu. Jakieś tam słówka, coś jeszcze w głowie mam, ale musiałabym naprawdę mocno posiedzieć i powkuwać, żeby się nauczyć, a mi się nie chce. I to chyba sami stwierdzicie, że im starsi jesteście, to się wam po prostu nie chce dużo rzeczy. No. A jeszcze fajnie, bo tutaj inny pracownik z firmy podpisał mi papiery, bo już miałam gotowe. I jako poczęstunek kawę, ale że ja kawy nie piję, to dostanę herbatę. Taki kubek do mojego kubka mi zrobi herbatkę. Wiecie co? To jest normalnie luks malina. Żeby to na każdej firmie tak było, to by się inaczej pracowało. O, super!
Here you go.
Thank you.
And here some different.
So big.
Yeah.
Wow. Thank you very much.
Have a nice journey.
Umleitung.
This way out again.
So.
Ja, so und links, ja.
Ah, okay. Yeah, thanks.
Bye bye.
Widzicie, dostałam kubek. Teraz tylko cukru. Dosypiemy i będzie spoko. Ale zobaczcie, ile mam herbat. Taką, dwie takie, dwie takie i jedną taką. I zielona herbatka. Dobra. Angielską śniadaniową herbatkę weźmiemy. Już czuję, że jest inny smak. No.
Let's go! Kierunek Richtung Germany. 750 kilometrów. Ojej, jest co robić. A z 3 metrami szerokości, cofając do tyłu, to jest nie za dobrze. O, zaraz przywalę tutaj w coś. Come on. Jedziemy, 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 jedziemy. No i mam wielką niespodziankę na autostradzie. Mój ładunek 3 metry szerokości kontra osobówka na autostradowej zwężce. Na szczęście mogę sobie gabarytki zsunąć. Ładunek jest wyżej, więc mogę powoli przejechać obok tego auta, ale to jest przejazd na centymetry. Kurwa mać! To jest właśnie inteligencja niemieckich inżynierów budowlanych w Niemczech, że brakuje dodatkowego miejsca w razie jakiejś awarii auta na autostradzie. No dobrze, sytuacja opanowana i jedziemy. Kierunek, rozładunek. Klient załatwiony, rozładowany. Teraz jadę zmienić naczepy. I wiecie co? Ale na tej firmie, gdzie ja byłam, w Bochum, to tacy mili ludzie byli akurat. Zanim dojechałam do bramy, myślałam, że będę musiała iść się zameldować tam gdzieś.
To się brama zaczęła otwierać mi. I to duży plus. I za chwilę wyszedł gościu, miły. Powiedział mi, gdzie mam jechać. No i że autokran zaraz powinien być, bo jeszcze go nie było. Trochę się spóźnił ten dźwig, czyli autokran. I musiałam iść do toalety. Przez kantynę. Była taka miła pani i ona mi powiedziała, gdzie mam iść. Od razu mi powiedziała, że jak będę wychodzić, to że dostanę kawę i coś do jedzenia. A że ja kawy nie lubię, to była na tyle miła, że bez problemu zrobiłaby mi herbatę, ale że miała pod ręką cappuccino, więc dostałam cappuccino. A do jedzenia bułka z tunfishem. I wiecie co? I jak tak tacy mili ludzie są na firmie, to aż miło jest w ogóle przyjeżdżać do takiej firmy. No. Zupełnie inaczej wtedy jest. Odbiór, kierowca, pracownicy danej firmy. I tak powinno być. Ładnie zapakowane. Tutaj jeszcze serwetki, dwie mi nawet dała. No, kawę, raczej kawę, cappuccino już wypiłam, także już nie ma. No wiecie, wylałoby mi się tutaj w czasie jazdy. A jak pachnie. Das freut mich.
Wann hast du Termin?
11?
11?
Ja.
Kannst vergessen.
Ja, ich sage 1, 2, 3.
1,5 Stunden locker.
Kann man sich alles das einfach so alles auch haben und so?
Mit was?
Ja, mit dem Kran, was hast du?
So einfach geht es nicht.
So schwach ist, naja, okay.
Ja, so schwer. Nee, gut, Die anderen zwei sind schnell abgeladen und dann bist du dran.
Okay, gut.
Ja?
Ich mach zweite Frühstück.
Mach Frühstück.
Czasem tak bywa, że godzina rozładunku, jaka jest, nie zgadza się z rzeczywistością. Rękawiczki, żeby sobie rączek nie pobrudzić. I zaczynamy akcję. A tutaj same obiad. I teraz nie wiem, gdzie ja mam to dać, bo skrzynek więcej nie ma. Teraz pasy, multum pasów do zwinięcia. Tutaj to by się przydał taki nawijak szybki. No, a ja nie mam. I muszę to ręcznie robić. Lata praktyki. I to by było tyle. Fajne buty mam robocze, ale nic nie mówcie. A poza tym jestem w kolejce oczekiwania na miejsce, więc mogę w takim obuwiu. To jest jako relaks. Było tyle. Posprzątane, pozamiatane. Teraz tylko czekam na wjazd pod ich dźwiga. Na rozładunek. No, gorąco, kurczę, gorąco, gorąco jest, wiecie?
W związku z tym, że dostałam zlecenie, kierunek baza, to musiałam punkt pośredni wprowadzić, dlatego że na tej autostradzie, której ja muszę jechać, to jest wiecznie korek drogowy. I muszę inną drogą, lądówką pojechać, żeby nie stać w korku i nie tracić czasu. Let's go!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.
Pani drugiego dzieciaka sprzedała. Zostawiła na drodze, tamtego wsadziła i pojechała. Także jeśli macie urwanie głowy z dzieciakami i chcielibyście się ich pozbyć, to wiecie, co macie zrobić. Zostawić po prostu na drodze. Zapakować sobie jedno dziecko i pojechać. No. Jak zwierzaka.
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life.
To jest właśnie Bawaria. Bayerische Land. Mit voller Überraschungen auf der Landstraße.
But I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
Ten rolnik, traktorzysta, jak zobaczył w ciężarówce kobietę, to aż mu się humor poprawił, aż się uśmiechnął i pomachał w ogóle. No. Miłe to jest. To jest bardzo miłe. No, to jest miłe. Czasem są mili ludzie. Gdzieś się spotyka ich.
and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life.